Ruszamy dookoła Polski w ramach akcji Z A Z S Koło Polski po Marzenia. No ale nagrywamy już, żeby przedstawić między innymi Franka. Franek jest jednym z marzycieli. Jego marzeniem jest poznać Krzysztofa Hołowczyca.
Powiedz, zamigaj, jakie ty masz marzenie? Kogo ty chcesz spotkać?
Mama pypa.
Pana Hołowczyca chcesz spotkać?
Tak.
Chcę pytasz pana, co ma auto? I pytasz, pytasz, o co pytasz?
Pypa.
<laughs> Że, czy się przejedzie z tobą pan?
Tak.
Dobra.
Franek jest uśmiechnięty, żywym chłopcem, proszę zobaczmy. E, Franiu, pomachaj do kamery i pozdrów wszystkich naszych fanów i twoich fanów.
Cześć.
Jedziemy spełniać marzenia, prawda?
Zostały odnalezione kluczyki do stacyjki. Zatem jesteśmy na drodze do zrealizowania marzenia.
Co robi pan Hołowczyc, wiesz? Niu! <laughs> Tak szybko jeździ?
Najlepiej przed znajomych.
A ty chciałbyś, chciałbyś jechać takim autem wyścigowym? I jak szybko jedzie takie auto?